Mecz się ułożył dla nas idealnie, dwa zero, dwudziesta minuta. No nie potrafiliśmy w ciągu dziesięciu minut utrzymać piłki, utrzymać się przy piłce i bardzo głupi karny, który nie powinien mieć miejsca na tym poziomie, i zaczęło się dziesięć minut, cztery bramki i było po meczu.
Za nami spotkanie wyjazdowe z Astrą Ustronie Morskie. Jestem dumny z drużyny. Wygraliśmy spotkanie pewnie cztery dwa. Jeszcze Tomek nie strzelił karnego na pięć dwa. Karne ewidentne. Yy, przegrywaliśmy w siedemnastej minucie dwa zero. Uczulałem mój zespół. Cieszę się, że straciliśmy szybko bramki, bo to moją drużynę pobudziło do, do lepszej gry, pewniejszej gry. Yy, bardzo fajny, wręcz nawet świetny występ Patryka Pytlaka, ale i Gracjana, i Szymona Gipczyńskiego, kierowane akcje ofensywne przez Pawła Kryszałowicza, defensywa przez Tomka Bukowskiego. Yy, naprawdę tylko ręce składają się do oklasków, ale, ale głowę chowamy do lodu, wchodzimy twardo po ziemi, przed nami ciężkie spotkanie z Zatoką, potem jeszcze z Błękitnymi. Cały czas twierdzę, że, że walczymy o utrzymanie, aczkolwiek to utrzymanie jest coraz bliżej, więc, więc na pewno jeszcze wiele satysfakcji naszym kibicom przyniesiemy. Ale powtarzam to, co powiedziałem wcześniej, jestem dumny z mojej drużyny, świetnej, naprawdę zagrali super spotkanie, pokazali, że są zespołem. Podnieść się z dwa zero, wygrać spotkanie cztery dwa i, i jeszcze móc wygrać więcej, to jest naprawdę super sprawa dla mnie jako dla trenera.